Koszmar bez końca, pułapka, której nie możesz opuścić, nim minie noc. Do tego pozazmysłowo czujesz obecność obcą, wrogą fizyczną. Ciąży ci ona tak, że twoja klatka piersiowa jawi się z ołowiu. Czujesz dotyk i coś jeszcze, pobudzenie, pożądanie, przerażającą mimowolną rozkosz. To właśnie jest wizyta sukuba bądź jej brata inkuba. Dziś, kontynuując podróż przez stworzenia gry planszowej Massive Darkness 2, opuścimy niebieskie sale Stwórcy i jego zastępów. Udamy się zaś do drugiego kręgu piekła, gdzie czekać nas będą demony, które w pierwszej chwili jawić się wam będą miłe dla oka, lecz nie dajcie się zwieść, to prawdziwie niebezpieczne byty, od których polecam stronić. W trakcie materiału sprawdzimy również, czy na naszej słodkiej słowiańszczyźnie znajdziemy również demonicznych odpowiedników sukuba, z którym przyjdzie wam zmierzyć się w grze Za Garść Miedziaków od Muduko. Zacznijmy od podstaw. Inkub to w wierzeniach chrześcijańskich i wielu mitologiach demon płci męskiej, który atakuje śpiące kobiety. Jego żeński odpowiednik to sukuba. Demony te nie są zwykłymi złymi duchami, które ukochały chaos za swą domenę. To wyspecjalizowani łowcy, a jego terenem polowań jest człowiek i jego żądze. Celem inkuba jest uczta na słabości, na pierwotnej chuci człowieczej, by zniesławić i splamić duszę ofiary grzechem. Warto tu jednak stanąć w obronie istot dotkniętych piętnem inkuba, bowiem siła jego perswazji jest tak potężna, że ciężko tu mówić o pokusie, lecz raczej o przymusie. Pamiętać tu również warto, że istoty te nie tylko żerują na umyśle i sprowadzają na złą drogę, bowiem pozyskują one również z takiego związku nasienie, które później, no cóż, wykorzystywane jest przez sukuby do powicia spaczonych owoców pośród cierni i duszących gałęzi drugiego kręgu piekła, do którego za chwilę zejdziemy. Zatem jeżeli dokonamy tego niebezpiecznego zadania i zejdziemy do otchłani, to gdzie znajdziemy sukuby oraz ich demonicznych braci? Jeśli szukamy go w najsłynniejszym przewodniku po zaświatach u Dantego, możemy się rozczarować. W boskiej komedii Inkub nie został niestety ujęty, ale przecież się nie poddamy, prawda? Zatem w średniowiecznej renesansowej demonologii stworzonej przez teologów takich jak Piotr z Alkanty czy słynny Młot na czarownicę, inkuby i sukuby są zaliczane do demonów nieczystości. A to automatycznie rzuca światło na ich piekielną dzielnicę. Gdyby Dante ich szukał, znalazłby ich prawdopodobnie w drugim kręgu piekła, tam gdzie karani są lichwiarze i rozpustnicy, miotani wiecznym potwornym wichrem, symbolizującym niemożność znalezienia spokoju dla swoich namiętności. Inkub jest ucieleśnieniem tej kary, nie jest miłością, namiętnością czy pożądaniem w czystej formie. To jego wypaczona i gwałtowna karykatura. Jego służba polega na tym, by pożądanie, jedno z najsilniejszych ludzkich uczuć, przemienić w narzędzie tortury, strachu i duchowego upadku.